O mój Boże, Lamine Yamal dostał nową fryzurkę na karcie. Pedrula, Inigo Martinez z celebracją. Ale to wygląda fenomenalnie. I ten Mbappe. A gdzie jest Lewandowski? W drugim rzędzie go dali, dopiero obok jakiegoś Rodrigo de Paula. Ale żenada, La Liga Tots, witamy serdecznie. Edity z TikToka wzięli za bardzo do serca. Uznali, że jeśli potrafi się kolega kręcić w kółku na lewej nodze, to potrafi zrobić wszystko jak Ronaldinho. I fineska. Antony wygląda fenomenalnie. Sklepiku działaj! Za 15-0, 1 6 8, nie, 1 4 8 7 plus. Dawaj, że pierwszą elegancką flarę, Żulkundę w okularkach, te sprawy, tego potrzebujemy. Ter Stegen, nie za... O, Florian Wirtz z Liverpoolu, witamy serdecznie. Dawaj Markusia. Ale sklep, wow, potrzebuję trochę czasu, żeby zebrać informacje. Irena, sama La Liga! Ødegaard, Frenkie de Jong. Dobra, Ødegaard się wysprzęglił, jeśli chodzi o Ligę Hiszpańską. Ale toców to tu póki co nie ma, a szkoda, bo to są wszystko nagrody za dywizję elitarną, tak? Gdzie tutaj no nie ma aż tak bardzo dużo chłopaków, więc wypadałoby Ratiu 9-1 pierwszym tocem na Ligę Hiszpańską. Ale plaskacz w pysk. O, jest! A, Pavlidis, ta pała! Ta o! Kurna! Nie fajnie, Pavlidis, bierzemy Pavlidisa. Ta menda strzeliła hat-tricka Barcelonie w tym sezonie, ale i tak koniec końców ulegli, to najważniejsze. I player pick z 5 tocami. Udało się? Udało się, dobra, póki co jeszcze nie jest najgorzej, ale zaczyna to wszystko bardzo zwalniać. Lammens 9-2, Tulis Joyce 9-3, Allen 9-2, oj, daleko do Ligi Hiszpańskiej. Fofler 9-3 i na koniec Holeś, o wow, ale pierdoła. <laughs> Jakim chujem Pedri ma mniej overalla od Bellinghama, bo Pedri ma deal z PS-em, a Bellingham jest na okładce FC. Dlatego tak to funkcjonuje przecież. Nie widziałem Evo Griezmanna, nie, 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 klikam tylko i wyłącznie paki. Tyle leci jakaś kobita. To jest Reiten na tocie. Reiten na tocie? Tak, z Chelsea Londyn? Może z mężczyzną za nią? Red, nie. Tylko... O! Paryż! Alesia Putellas, sukinsyny! 97! Witamy serdecznie! O mój brachu! Wersja niewymienna! Ale menda! Alesia Putellas 9-7. Dawaj tę sztukę. 8-6 razy 20. Wymienna! Z tocem. To jest Vivion znowu? Nie, bramkarz. To jest, ej, to jest ten Bysiek! Jezu, za każdym razem zapominam jego nazwiska. Jak on ma? On ma 9-4 i więcej przecież chyba. Joan Garcia! 9-4 i więcej Joan Garcia, a za nim... Ła! Tak jest! Federico Valverde! Witamy serdecznie, kochasia. On jest wymienny do pioruna ciężkiego. Od razu go sprzedaję. To jest chyba najlepszy wymienny traf odbitych 6. Jak 200k, jak 700? Może tak być, może tak być, no. Boskie przedsięwzięcie. Jest.
To jest znowu chyba... Nie, to nie jest ten łobuz, to jest prawa obrona, to jest... No jak on ma? 9-1 overalla, Wali Akczu, Rumuńczyk, Akczu, Ali, Ratiu? A za Ratiu? Kokę? Vivion. Kurwa, Kokę? Kokę to chyba miał Toca w 2015 roku ostatni raz. Minimalnie mnie ta FIFA, ale wyglądał jak Kokę po mordzie. Dawaj go. Też wymienne? Nie, nie wymienne. Dawaj. Nie ma Toca, w 8-4 razy 2 u mnie. Chyba że na te paky 9-3 były inne zadania. Globalne limitsy. 7 kart, 8-6 i więcej. No okej. A jaka jest gwarancja? 70% na Totsa. 70%! To jest uczciwa stawka. Tylko jeszcze jakby wzięli moje monety. O, wzięli. No i jest Tocik. Jakiś wielki bysiek to jest. Na bramce. Oj, koszta, szkoda, bo jakby znowu był ten ze Espanyolu 9-4, to mogło być wszystko. A tak jest koszta 9-2. No, FC Porto. A za nim? FC Porto, FC Porto. Mężczyzna! A, Kokczu na CM. No niestety, tutaj trochę gwarancji La Ligi no nie ma, nie? Przy jednym golu w 10 różnych meczach skład Barty. Dobra, no to jest dosłownie to samo, co robiliśmy tydzień temu, nie? Depola trafisz, nie, Depola, nie, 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 Depola byśmy nie chcieli, absolutnie nie. Ho, ho, ho! Ciekawe, tu jest całościowo? Tak, La Liga i Liga F, to gwarancja. Oho. I 9 3 razy 5. E, F, I, G, S, TOC. Cokolwiek to znaczy. Ważne, że da bardzo ochoczo miliony w środku. Rare Mega Pack jeszcze na pobudzenie, tak? Na pobudzenie konsoli, żeby ona się dogrzała, żeby wiedziała, z czym ma do czynienia. Rolfo. Oj, Rolfo. Ona nie ma totsa! Panowie. Gwarancja La Liga BBVA. Gareth Bale, Mesut Özil, Sergio Busquets. Mężczyzna! Ale jakiś taki dziwny. Antonio! Antonio Rudiger! Na rozpoczęcie, bardzo ponętnie. Witamy tego totalnego kretyna. W tej koszulce, bardzo mu do twarzy. Piekielnie do twarzy mu, okej. Not bad, not bad. Niezły start. Kolego dostanie angaż na FUT Champions. Każdy playstyle defensywy. Każdy playstyle defensywy. To jest to! Najlepsza paczka w całej grze. W sezonie 2025. Premier League, La Liga, Bundesliga, Ligę. I kto wychodzi jako pierwszy? Bramkarz. Tragedia! On ma 9-4! To jest tragedia! Tragedia selsowa! A za Selsikiem? No!
Paczu! Tak jest! Paczula! Ha! Elegancko! Ele kurna gacko! Milion monet! Ale duecik! Nie tracimy żadnej bramki. Bukayo Saka. Paczula! Paczula uczciwy! Bańka! Oj, trochę mu się spadło. Zostaniemy przy tym, że kosztuje bańkę. Ale damy cię tutaj! <laughs> Oby światła nie zgasły, będzie autostrada. To było bardzo rasistowskie, szczerze. Dawaj, że tego obuza. Temu wrzucimy kotwicę. Co to za paczuszki masz, Wasylu Boże, że ty mnie tu zapraszasz? Oj, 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 oj! I gwarancja 9-3+. Oby gorzej jak u mnie, ty łobuzie. Liga Hiszpańska? SO. Hiszpania. <gasps> Pau Cubarsi. Albo Inigo Martinez. Pau Cubarsi? Czy Iniguś? Pau Cubarsi. Pau Cubarsi, Colt. Fajnie, gratuluję, zazdroszczę. Ja go nie mam. Dawaj tego łobuza. Premier League, Ligę, Serie A, Bundesliga, Bundesliga, La Liga. Quicksell zrobił, a żebyś kurwa dostał brak walkoutów w tej paczce, ty mendo. Kto to idzie? SO. To jest tak! Nie! Rüdiger! 9-5 Rüdiger? O kurna, 9-5 i więcej. No, jest potencjał na rzeczy. Oby nie! O, jest! Jest! Ich liebe keine meine Klaus! Smash się w piekle, Wasylu. Tak, pogardził Kubarcim, to dostał Kubarsiego, ale między poślady. Danzo 9-6 wpadł. Danzo. Danzo Kudro? 8-5 pik. No. Toc? A, Pawlidis. Ta Patryk Haro pewno będzie jutro w SBC-ku. Myślisz, że Pep odejdzie City po tym sezonie? Nie ma takiej szansy, zostanie. Taki Jurgen w Realu i niemiecka batalia mogłaby oddać? Ej, to by było fajne dla całej ligi, masz rację. Byłoby to całkiem przyjemne dla Lauka. Ale całe szczęście się to nie wydarzyło, ponieważ Jurgen Klopp jest 3 razy lepszym trenerem niż Xabi Alonso. Ikona o wartości miliona. No. Pierwsza? O, generał Raul z Schalke Gelsenkirchen. Druga? Wayne Rooney z Derby County. O, i trzecia? O, Smith z Ujwi skąd, bo to kobieta. 9-3 razy 5. 9-3 razy 5, panowie. Rączki na klawiaturę. CDM Deutschland kobieta. To jest jakaś pierdoła. Nie pamiętam tej koleżanki. Nazwisko? Nusken 9-5. A za Nusken? O Jezu. Gracz palety dostał w dziąsło. Jak nas to niezmiernie cieszy. Gwarancja Hiszpanii. Czy 9-3 od razu wziął? Nie no, chyba gwarancja Hiszpanii, huh? Elo? Ojej, kompromitacja. Alexia Fernandez. Paczka 5 kart 9-3+. Kobieta. Ale może jakaś fenomenalna. SPO? Jezu, na SPO chyba jest Butayashi Bonmati, prawda? Chyba że Bonmati dalej na SP, ale spokojnie. Bo jeszcze pies pogrzebany nie został. Wejr! Oj, został pies pogrzebany.
To jest najgorsze rozdanie. Najgorsze, jakie widziałem chyba. Wreszcie mężczyzna jako pierwszy idzie. Ale jaki? To jest Rulli! A Rulli to nie ma 9-3 albo 9-4, to jest tragedia. Rulli! Bro Fernandez. Fernandez. Griezmann! O! Fioletowy Griezmann! Okej, dobra, myślałem, że jest tak warty dużo więcej, ale przynajmniej można nim sobie pograć ochoczo. Trochę uratował sytuację. No to mogę ją jedną kliknąć. Jedną mogę kliknąć, sportową. Z tygodnia piątego. Ale raczej lepiej skupić się na tych paczuszkach, które są po 22. United States, Olympique Lyon. To jest zwykły walkout. Właśnie o tym mówię, nie? Te paczki, wszystkie inne, jak za 400K, to jest taka wciepa. To jest taka wciepa, kompromitacja. 8-6? Ej, Spurs! To jest, panowie, Spurs! To jest Heckerberg! To musi być Spurs, tak? Bo tylko i wyłącznie te karty chyba lecą. Heung-min Son? Takie sprawy? SAR 96. Okej, no był sufit dużo wyżej. 100K, on kosztuje 100K.